Cześć! Ostatnio w sferze eksploracji kosmosu dużo się działo. Pierwsza próba testu S L S, udana misja Elektrona, rozwój Starshipa i lot prywatnej chińskiej rakiety z pionowym lądowaniem to tylko niektóre z wielu niezwykłych wydarzeń ostatniego czasu. Ale to, co w ostatnich dniach najbardziej przykuło moją uwagę, to fakt, że NASA odkryła, że rośliny mogą rosnąć na Księżycu. Z tego odcinka dowiecie się wszystkiego, co trzeba wiedzieć o tym niezwykłym odkryciu. Zapraszam. Po pierwsze, jak doszło do tego epokowego odkrycia? Ponad pięćdziesiąt trzy lata temu z Księżyca wróciła misja Apollo jedenaście, przywożąc ze sobą około dwadzieścia dwa kilogramy próbek księżycowego materiału, w tym regolitu, czyli księżycowego gruntu. Został on pobrany zarówno na powierzchni, jak i nawet trzynaście centymetrów pod nią. Kolejne misje Apollo lądowały w zupełnie innych regionach, można powiedzieć biomach Księżyca. W każdym z nich regolit miał różną gęstość, konsystencję i skład. Te próbki przydały się niedawno do sprawdzenia, czy mogą w nim rosnąć rośliny. Odpowiedź na to pytanie to stanowcze tak. Naukowcy przygotowali kilkadziesiąt próbek regolitu, a w każdej znajdowało się nie więcej niż łyżeczka tego podłoża. Potem umieścili tam nasiona rzodkiewnika pospolitego i codziennie dodawali odżywki, nie zapominając o podlewaniu. Rzodkiewnik pospolity to najczęściej używana w badaniach botanicznych roślina i jest niezwykle łatwa w uprawie. Naukowcy znają jego geny, jak radzi sobie w różnych okolicznościach, a nawet jak rośnie w kosmosie. Dodatkowo jest genetycznie podobny do brokułu, kalafiora, brukselek i jeszcze kilku innych podobnych gatunków uprawnych. Z tych wszystkich przyczyn była to idealna roślina do tego eksperymentu. Po dwóch dniach w specjalnym inkubatorze ze stałą temperaturą i lampami U V rośliny zaczęły kiełkować. To znakomicie potwierdza, że przyszłe stacje badawcze na Księżycu będą mogły uprawiać rośliny i dostarczać astronautom świeże warzywa i owoce, a w pewnym momencie stać się samowystarczalne. Analizując rośliny rosnące w różnych próbkach, naukowcy mają nadzieję opracować idealną formułę uprawiania owoców i warzyw w kosmosie. Co ciekawe, rośliny urosły różnie w innych próbkach regolitu. Na przykład próbki przywiezione przez Apollo jedenaście spisały się gorzej niż próbki z Apollo siedemnaście zebrane w różnych miejscach Srebrnego Globu. Dzięki tym danym będziemy w stanie się dowiedzieć, jaki rodzaj regolitu jest najlepszy dla roślin. Oczywiście nie chodzi tutaj tylko o Księżyc. W przyszłości będziemy się też wybierać na inne ciała niebieskie, na przykład Marsa czy Księżyce Jowisza. W każdym przypadku astronauci będą potrzebowali świeżych witamin i substancji odżywczych. A jeśli będziemy kiedyś terraformować Marsa, to będzie trzeba posadzić rośliny, więc już wiemy, że to możliwe. O terraformacji Marsa będzie osobny odcinek, więc jeśli nie chcesz go przegapić, to zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się następnym razem.